Cześć, z tej strony Kala, witam na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z paczką z nowościami od Craft and You Design. Jak widzicie, jeszcze jej nie odpakowałam, tylko starałam się zedrzeć etykietę, więc odpakowuję na żywo, że tak powiem, z Wami. Trochę się martwiłam, bo nie dostałam powiadomienia, no ale nie było tym razem, przepraszam, moja kitka też chce zobaczyć, co dostałam. Ale tym razem nie było y, papierowych nowości, więc po prostu to przyszło nie kurierem, a zwykłą pocztą. I no nie dostałam w związku z tym powiadomienia na maila, że paczka do mnie idzie. Więc się miło zaskoczyłam, kiedy y, otworzyłam drzwi, a tam paczka do mnie. Czekajcie, wezmę kota. No. Okej. Och, wciśnięta. Kartonik. Dobra, dałam kici kartonik. Może się odczepi. Więc tym razem mamy chyba same, same wykrojnikowe nowości w premierze. No więc zaczynamy. Pierwszy wykrojnik, który mam, to takie tło z rombami. No, tło romby. Bardzo fajne, bardzo mi się podoba. I jak zwróćcie uwagę, te romby wycinają, wycinają dziury, nie, nie skrapkę. Więc, więc można je w dowolnym miejscu na papierze wyciąć i po prostu mieć taką, taki fajny wzór rombów w środku kartki. Następny, aha, czekajcie, zobaczmy, jakie to ma wymiary. Więc te romby mają wymiary sześć, sześć, osiem. A, nie mam tu taki sześć, no sześć, powyżej sześciu i pół na około osiem, osiem, czyli taki rozmiar A T C, idealny pod A T C. Tu mamy ramkę z, do zdjęć, pewnie dziewięć na trzynaście. Tak, tutaj jest dziesięć, nie ten, troszkę więcej może, na czternaście coś, czyli tutaj wejdzie zdjęcie dziewięć na trzynaście. Tak, nawet jest podpisane. Stare, stara ramka na zdjęcie dziewięć na trzynaście, ona będzie. I się domyślam, że ona jest świetnie skorelowana z tymi wykrojnikami. Tak, idealnie. Więc mamy po prostu uzupełnienie tych wykrojników. Cold frame. Nowe, nowe, mm, nowe takie tab, tapy, taby. No takie nowe, wiecie, te łapki do, do zdjęć. Ja ostatnio kupowałam w Craft, nie, w Świecie Pasji te stare. One są dużo większe, to są takie małe, fajne. To mnie bardzo intryguje. Zastanawiam się, czy to jest zamknięcie chyba. Co? Tu mamy folder tab, czyli takie taby, taby do, Folderów, folder do teczek. Wydaje mi się, że to jest zamknięcie. Będę musiała sprawdzić. Nowe listki, zobaczcie, jakie duże. Uuu, bardzo duże są. Czekajcie, jeszcze tak. To ma dwa i pół mniej więcej na, no, dwa, trzy. Tu mamy cztery na półtora niecałe. I tutaj też cztery na dwa, dwa i pół. Tu to jest na pół, czyli takie jeden coś wyjdzie. I to, aha, już chyba pokazywałam numer. Tu mamy listki takie bardzo duże. Te listki mają, ten duży ma no siedem centymetrów na, na siedem, a ten mniejszy pięć, niecałe pięć, cztery, osiem, cztery, siedem mniej więcej na cztery i pół. Więc mamy takie duże listki od Gosi. Tu mamy nowe maluszki kwiatki, bardzo słodziutkie. Ja bardzo lubię małe kwiatki, więc wygląda to super. Tu mamy dwa i pół, dwa i półtora. Nie, tu też dwa. Coś źle popatrzyłam. Chwila. Tutaj jest dwa. Tu dwa i pół. Tu dwa osiem. No ale widać, że to są mniejsze coś. Nie wiem, źle przykładam. Nie, to jest jeden osiem mniej więcej. I mamy podwójnie, więc szybko się powycina. Mhm. Tu z kolei mamy nowy, nowy rodzaj borderów. Takie są mm, mniejsze, koronkowym, dziesięć centymetrów mają mniej więcej, ale jak zwrócicie uwagę, one nie mają tu zakończeń. Więc myślę, że przy odrobinie manewrowania nimi można zrobić kontynuację na dużo dłuższe bordery. To są małe bordery od Gosi. Tu mamy kolejne kwiaty, zobaczcie, takie bardzo poszczępione, poszarpane, z dziurkami. Czteropłatkowe, tutaj mamy pięciopłatkowe, cztero i pięciopłatkowe. I one mają też mniej więcej cztery, cztery i pół. Ten jest trochę mniejszy, chyba nie, też cztery i pół. A te mniejsze mają trzy i pół. Tu ma trzy. Więc y, takie Vintage Flower by Gosia. Nowe, nowe bordery takie, zobaczcie, jak do folderów. Bardzo ciekawe. Aha, że to jest taki w dół, to jest taki w górę. Czekajcie, czy one są... Nie, nie są jakoś tam dopasowane, ale też mają dziesięć centymetrów. Nie, ten, ten ma dziesięć, ten ma jedenaście. Ten ma prawie jedenaście. To są small frame borders.
Kolejne listki, tym razem takie podłużne, też duże. Zobaczcie, bardzo duże są. I one tu mają dziewięć i pół aż ma ten duży, ten mały ma sześć. I tu one mają mniej więcej cztery i pół na trzy. Wiecie, tak mniej więcej patrzę, bo ta linijka jest taka troszkę zbyt precyzyjna. Bym musiała się mocno przyglądać. I kolejne kwiatki. I zobaczcie, te były takie bardziej okrągłe, kwadratowe wręcz. Tu mam takie poszczępione, ale te czubki są takie bardziej, um, wiecie, zwężone. I też takie um, postarzone, poszczępione, właśnie powcinane krawędzie. I ten ma cztery osiem mniej więcej. Mniejszy ma trzy osiem. Ten ma cztery i trzy coś. Więc tak to wygląda. I tu tak, znowu do tej, do tej zestaw, że tak powiem, do tych ramek. Tylko tym razem to są Old Frames D L. Zobaczcie, jakie fajne, poszczępione krawędzie. Tu mamy taką dużą ramkę i ona to nam wycina ramkę, a tutaj już na dole te mniejsze elementy, one wycinają cały skrapek bez, bez środka. Znaczy, no, ze środkiem, bo tutaj ta duża ramka to jest ramka i ona wycina bez środka. No i tu <clears throat> jest dziewięć centymetrów na, na dziewiętnaście, czyli to jest trochę mniejsze niż D L. Fajnie, bo będzie tło widać. Kolejna ramka jest sześć, nie, pięć osiem. Później mamy cztery i pół, trzy i ta najmniejsza ma około półtora. I teraz na długość to mamy szesnaście mniej więcej, czternaście i pół. O, czyli to będzie fajne na kartki, na kartki A sześć. trzynaście i jedenaście osiem, coś takiego. Więc tak wyglądają te duże wykrojniki D L-ki. I jeszcze mamy takie duże, duże bordery, Old Border Frames. One też są to takie poszczępione, to nie są, to nie są takie regularne fale. I te duże bordery mają aż dwadzieścia centymetrów, czyli no tu spokojnie yy, te ośmiocalowe papiery będzie można nimi kroić. No prawie że. Dosłownie jedna, jedną ósmą cala brakuje. Więc yy, tu mamy bardzo duże bordery i one też będą fajnie dopasowane do D L-ek.
Więc tak wyglądają nowości. Mam nadzieję, że Wam się również podobają. Ja chyba się zaraz zabiorę za tworzenie jakichś kwiatków. Te listki są bardzo intrygujące, chociaż to skłania mnie do takich bardziej steampunkowych projektów. Więc mam nadzieję, że Wam się podobają te nowości tak samo jak mi. Bardzo dużo fajnych takich vintage'owych wykrojników się pojawiło. Mojej kici się bardzo też podoba. Od razu powiem, że ja nie porzuciłam tej serii Artystyczny Projekt Denko, po prostu no, plany mi się troszkę rozjechały i no coś nie miałam, nie miałam nastroju w lipcu, żeby, żeby ozdabiać te bazy, ale spokojnie, już się nagrywają kolejne filmy, więc zapraszam też na kolejne filmy. A tymczasem dzięki za oglądanie i tu z Kitką się żegnamy. Pa!